Witam serdecznie Państwa ponownie na moim kanale. W tym odcinku zajmiemy się kolejną zmianą w Counter-Strike'u 2, która według mnie jest absolutnym game changerem, jeżeli chodzi o to, jak faktycznie gra będzie grana i przede wszystkim, że zwiastuje to to, że w CS-ie będą nowe bronie. Mianowicie, już sobie przejdźmy do tej sytuacji. Valve postanowiło stworzyć loadout, czyli tutaj będziemy mieć po prostu, wybierać sobie 15 broni po stronie broniącej i 15 broni po stronie atakującej i możemy sobie po prostu wybrać, czym będziemy grać. Więc powiedzmy, zaczynamy sobie, startujący pistol to będzie USP, no i potem możemy sobie dodać inne pistolety, których będziemy używać, czyli tutaj duale. Wiadomo, no tutaj użyjemy sobie tej peteczki, duale zmienimy, 5-7 no mam takiego, jakiego mam, tutaj cyk. PM-y ustawiamy sobie po prostu, no ja nie mam akurat skinów za bardzo, więc nie mogę się tutaj tym zabawić. Ustawimy sobie wszystko, co tutaj mamy. O, jest ok. I to by było, <clears throat> powiedzmy, że na tyle. No fajnie, ustawiliśmy sobie skiny. Ale przede wszystkim jedyna rzecz, która mnie zastanawia, to to. Tak, to to znaczy, to to znaczy. Nie sprawdzałem tego wcześniej, a to właśnie to znaczy. Koniec z graniem jednej emki na jednej mapie. Te wszystkie prośby, modlitwy, które zostały wykonane w stronę Valve, żeby w końcu to się stało, to się stało. I to oznacza to, że teraz na respie kupując będziemy mogli sobie wybrać, jaką emkę będziemy chcieli grać. I wydaje mi się właśnie, że to zwiastuje to, że tych broni będzie po prostu więcej i będzie można kombinować. Zobaczcie, mam teraz na sobie M4A1S i w respie kupuję sobie M4A4 i mogę sobie kupić znowu M4A1S. To jest ogromna zmiana gameplayowa, jeżeli chodzi o Counter-Strike'a. I to jest jedna ze zmian, które faktycznie się dzieją, ale przejdźmy sobie do rzeczy kolejnej, mianowicie tego, że Valve postanowiło nam zrobić tutaj taką sytuację, że jeżeli kupimy coś źle, możemy to zrefundować i otrzymamy z powrotem pieniądze i możemy kupić. Koniec z misbuyami. Wow, jestem szczerze mówiąc niesamowicie zaskoczony tym, jak bardzo dużo rzeczy w jednym update'cie mogło się faktycznie wydawać. Czyli wychodzi na to, że jeżeli kupimy jakąś złą broń na respie, możemy ją zrefundować i kupić sobie ponownie. Nie będzie tego.
Bez kitu, no niezliczoną ilość razy gram na przykład na respie i mówię, o Jezu, kupiłem skauta przez przypadek. Albo, nie wiem, AWP i straciłeś 4750, żeby kupić AWP. To jest mega dużo. I wracamy sobie jeszcze do tego. Wrócimy sobie jeszcze, skoro już jesteśmy już faktycznie przy takich zmianach gameplayowych. Mówiłem o tym na ostatnim filmie, ale również mówiłem o tym, że było tyle sytuacji, w których jeżeli macie AWP i jesteście wcelowani w gościa, na przykład właśnie w dżungli, no to jest jeden przypadek, ale no chyba taki najbardziej standardowy, że macie AWP tutaj i gość wychodzi do dżungli i wy strzelając najpierw strzelacie w kratę, przez co krata przejmuje damage, który daje wasza broń i gość, którego trafiacie, nie ginie. I ten gość najczęściej było tak, że dostawał po prostu w bok, odwijał się i zabijał snajpera, który nie miał czasu na reakcję. Teraz ta krata faktycznie żyje, znaczy krata, drewno żyje własnym życiem, a nie jest po prostu jednym wielkim pikselem, w który trzeba strzelić i tworzy to grę bardziej realną i przede wszystkim wpływa na gameplay, co jest dużą zmianą na plus, jeżeli chodzi o Counter-Strike'a 2. Więc no tutaj, tak jak mówię, mamy loadout, o, akurat już się Steam psuje. Mamy loadout, czyli będzie, to jest według mnie przede wszystkim to jest możliwość dwóch emek w jednym czasie i loadout to jest przede wszystkim zwiastun tego, że najprawdopodobniej w Counter-Strike'u 2 otrzymamy więcej broni niż mamy na teraz, co jeszcze bardziej uatrakcyjni rozgrywkę. No i dwa, ten refund, czyli koniec z misbuyami i to również jest zmiana na ogromny plus, więc tutaj czapki z głów, jeżeli chodzi o Valve. Bardzo, bardzo, bardzo dobry update. Nie pamiętam kiedy ostatnio był tak dobry update Counter-Strike'a jak ten. A tutaj no dla nas cóż, zapowiada się kolejne miesiące grindu tak naprawdę w becie Counter-Strike'a, tym razem na Mirażu, który zastąpił Dusta w aktywnej puli map Counter-Strike'a 2. Ja u mnie na kanale przychodzę duży rebranding, będę bardzo, bardzo dużo skupiał się właśnie na tym, co w CS się dzieje, co jest nowego. Jeżeli będą jakieś smoki, granaty, taktyki, meta i tak dalej, będę cały czas aktualizował YouTube'a i będę starał się zawsze być jedną z pierwszych osób na YouTubie, która będzie to robić. Więc jeżeli jesteście zainteresowani zmianami w Counter-Strike'u, to ja Was serdecznie zapraszam do tego, żeby zostawiać łapki w górę pod filmami oraz zasubować ten kanał, ponieważ tak jak mówię, będę się starał jak najwięcej od siebie dać, żeby faktycznie być takim informacyjnym kanałem z pierwszej ręki od gościa, który w Counter-Strike'u spędził całe życie, więc myślę, że coś tam o tej grze wiem. No i razem będziemy rozkminiać, co się dzieje. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, sugestie czy cokolwiek, to walcie śmiało w komentarzach. Widzimy się w kolejnym filmie i na streamach. Kłaniam się serdecznie i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!